Tebi, Kriste Boże, Kralju slave vječite. Ne živi čovjek samo o kruhu.
Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječne.
Slava tebi, Kriste Boże, Kralju slave vječite.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
I s duhom tvojim.
Navještaj Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Tebi, Gospodine.
U ono vrijeme Duh odvede Isusa u pustinju da ga đavao iskuša.
Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła.
Propostivši 40 dana i 40 noći, napokon ogladio.
A gdy przepościł 40 dni i 40 nocy, odczuł w końcu głód.
Tada mu pristupi napasnik i reče:
Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego:
ako si sin Božji, reci da ovo kamenje postane kruhom.
Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem.
A on odgovori: pisano je, ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta.
Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Đavao ga tada povede u sveti grad, postavi ga na vrh hrama i reče:
Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu:
ako si sin Božji, baci se dolje, pa pisano je, anđelima će svoje zapovjediti za tebe i na rukama će te nositi, da se gdje nogom ne spotakne.
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jest przecież napisane: Aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień.
Isus mu kaza: pisano je također, ne iskušavaj Gospodina Boga svoga.
Odrzekł mu Jezus: Ale jest napisane także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
Đavao ga onda povede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu.
Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego:
Pa mu reče: sve ću ti to dati, ako mi se ničice
Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
Tada mu reče Isus, odlazi Sotono, ta pisano je, Gospodinu Bogu svom se klanjaj i njemu jedinom služi.
Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz.
Tada ga pusti đavao.
Wtedy opuścił go diabeł.
I gle, anđeli pristupili i služili mu.
A oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Tebi, Kriste.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
vidimo Spasitelja koji je ponukan od Duha otišao u pustinju ne da pobjegne od svijeta, nego da posti i moli.
widzimy Zbawiciela, który natchniony przez Ducha poszedł na pustynię, nie by uciec przed światem, lecz by pościć i modlić się.
Dopustio je da ga kuša onaj koji je zao, da ga kuša Sotona.
Pozwolił, aby kusił go ten, który jest zły, aby kusił go szatan.
Što mu je to trebalo?
Po co było mu to potrzebne?
Nije njemu to bilo potrebno, nego je to potrebno nama da vidimo i shvatimo kako se treba ponašati kada upadnemo u razne kušnje.
Nie było mu to potrzebne, lecz potrzebne jest to nam, abyśmy zobaczyli i zrozumieli, jak należy się zachowywać, gdy wpadniemy w różne pokusy.
Prva je bila ona kada je Isus ogladnio.
Pierwszą była ta, gdy Jezus poczuł głód.
Naravno da je poslije višednevnog posta ogladnio.
Oczywiście po wielodniowym poście poczuł głód.
Onako gladnom Isusu pristupa Sotona i veli: ako si sin Božji, reci da ovo kamenje postane kruhom.
I wtedy podszedł do niego szatan i powiedział: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem.
On odgovori, pisano je, ne živi čovjek samo od kruha, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta.
A on odpowiedział: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Vidimo da se napasnik, kako je lukav,
Widzimy, że kusiciel
pravi se da želi pomoći Isusu.
jest przebiegły i udaje, że chce pomóc Jezusowi.
Pogovara ga da pretvori kamenje u i da se najede, da ima život.
Namawia go, aby kamienie przemienił w chleb i by się najadł, by miał życie.
Međutim, Spasitelj je to prezreo i nije se dao smesti, nego mu govori citirajući Sveto pismo, gdje stoji napisano da čovjek ima život od riječi Božjih.
Jednakże Zbawiciel nie pozwolił się namówić, lecz odpowiedział, cytując Pismo Święte, gdzie napisane jest, że człowiek żyje Słowem Bożym.
A Isus je riječ Božja koja se daje nama danas za hranu u svakoj svetoj pričesti.
A Jezus jest Słowem Bożym, które daje się nam dziś jako pokarm w każdej Komunii Świętej.
Međutim, Sotona ne
Jednakże Szatan nie rezygnuje, lecz próbuje namówić Jezusa, aby skoczył w przepaść. Bo napisane jest: aniołom swoim rozkażę o Tobie i na rękach nosić Cię będą, abyś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Jezus odpowiada mu na tę propozycję: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Szatan ponownie nie rezygnuje, lecz proponuje i namawia Jezusa, aby oddał mu pokłon, a on w zamian da mu wszystkie królestwa świata. Proponuje Jezusowi to, co nie należy do niego, cały świat. Dam ci to wszystko, jeżeli upadniesz i oddasz mi pokłon. Wymaga tego, co należy jedynie do Boga, bo jedynie Boga należy wielbić i jedynie Jemu służyć. Bracia i siostry, te kuszenia, przez które przeszedł Jezus z powodu nas, są dla nas nauką i wykorzystajmy je jako wskazówki tego, jak należy się zachowywać. W każdym kuszeniu odnajdźmy siebie samych, bo i nas to spotyka i to każdego dnia. Powiedzmy razem z Jezusem: odejdź od nas, szatanie, my jesteśmy dziećmi Bożymi. My nie chcemy mieć z Tobą nic wspólnego, ani zaczynać, ani czynić, ani też słuchać Twoich rad. Ten, kto chciał
I nas
naprowadzić na zło Jezusa, dziś chce uczynić to z wiernymi. Gdy zauważymy te kuszenia u nas samych, powiedzmy tak jak Jezus: odejdź, szatanie.
Svojemu.
Wielbi jedynie swego Boga. Nikt i nic nie może zająć miejsca Boga, ani pieniądze, ani władza, ani honor. Wszystko jest przemijające, a Bóg pozostaje na zawsze. My Go znamy jako swego Ojca w niebie, od którego pochodzimy. Zawsze jesteśmy Mu wdzięczni za to, że nas miłuje.
Kada luta
Kocha nas, gdy nie jesteśmy dobrzy, gdy błądzimy albo oddalamy się od Niego. Jego jedynym pragnieniem jest to, abyśmy trwali w jedności z Nim.
Znamy Go jako swego Ojca, który chętnie przebacza, który cieszy się z powodu każdego z dzieci, które powraca do Niego, do miłosiernego Ojca. My znamy Go jako swego Ojca w niebie, który posłał nam swego jednorodzonego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Svoju ljubav.
Posłał nam swoją miłość. Dlatego, bracia i siostry, wykorzystajmy ten czas łaski, czas Wielkiego Postu, który wzywa nas do pokuty, a pokuta składa się z modlitwy, jałmużny i postu. My od samego początku swego życia chrześcijańskiego, od chrztu, zostaliśmy wszczepieni w Chrystusa. Jesteśmy z Nim zjednoczeni. Tak więc zjednoczeni również z Jego zwycięstwem, nie tylko nad szatanem i jego kuszeniami, lecz jesteśmy z Nim zjednoczeni we wszystkim i w Jego ostatecznej chwale, chwale zmartwychwstania. Czas Wielkiego Postu oferuje nam to, abyśmy goręcej i dłużej niż zwykle się modlili. Nasz Pan modlił się do Ojca w niebie bardzo często i długo. Niech nie minie ani jeden dzień bez modlitwy. Godna pochwały jest również modlitwa rodzinna, a i modlitwa osobista. Każdy z nas, dzieci, pragnie rozmawiać ze swoim Ojcem w niebie. Każdy ma swoje osobiste trudności i każdy powinien podziękować swemu Ojcu, od którego dzień w nocy przyjmujemy niezliczone dobrodziejstwa. Msza święta, zwłaszcza niedzielna, niech będzie dla nas słodkim obowiązkiem. Kto może
Što je kršćanin
zapłacić za pełnię łaski Bożej, którą chrześcijanin odczuwa po każdej mszy świętej? Zgodnie z możliwościami towarzyszmy Jezusowi w każdy piątek na drodze krzyżowej. Bądźmy na wzór Matki Maryi, która towarzyszyła swojemu Synowi.
Je po svojoj muci
Odczuwajmy litość wobec Jezusa, który poprzez swoją mękę i śmierć nas odkupił. Nie ma większej miłości niż miłość Jezusa do nas. On zniósł mękę i śmierć, aby odkupić nas, grzeszników. Niech post, przynajmniej w każdy piątek, a zwłaszcza w Wielki Piątek, nie będzie dla nas trudny. Pośćmy z miłością i wdzięcznością wobec Jezusa za Jego miłość, a z postu niech zrodzi się jałmużna i hojność wobec potrzebujących, którym brakuje dóbr doczesnych. Post i jałmużna niech idą w parze. W pokorze niech będzie nasz post i jałmużna.
K sebi
Pan wywyższa pokornych ku swojej chwale. Niech ten czas Wielkiego Postu będzie dla nas okazją, gdy w sercu odczujemy radość zbawienia i bądźmy wdzięczni. Amen.
Ustanimo.
Powstańmy i